Cześć! Zapraszam na najnowsze wydanie wiadomości, a zobaczycie w nich między innymi Gminny Dzień Dziecka w Zbąszynku, Sportowe Miasteczko, Tymbark Cup, zagrały drużyny U K S Junior. Na cztery kolejki przed końcem Syrena pewna awansu.
Wywalczyliśmy sobie awans na boisku, dlaczego mamy nie, nie skorzystać? Zobaczymy, co z tego się urodzi.
Czas pokaże. Ja mam nadzieję, że, że po jednym sezonie nie, nie wrócimy do okręgówki.
Syrena Zbąszynek wygrała ze Zjednoczonymi Lubrza i zapewniła sobie miejsce premiowane awansem do czwartej ligi. W sobotnim meczu pokonali przeciwnika cztery do jednego i mogli cieszyć się nie tylko ze zwycięstwa, ale również z awansu do czwartej ligi.
Czekaliśmy na to od zimy, także no, dzisiaj jest fajnie, pięknie.
Coś wspaniałego, to jest pierwszy raz w historii Zbąszynka.
Wywalczyliśmy sobie awans na boisku, dlaczego mamy nie, nie skorzystać? Zobaczymy, co z tego się urodzi. Tu jest fajna młodzież, kupę młodych chłopaków, im się to należy, także po to graliśmy.
Sukces naszych piłkarzy to ogromne wydarzenie. Po raz pierwszy w historii klubu zagramy w lubuskiej czwartej lidze.
Należy nam się troszeczkę odpoczynku. Sezon się przedłużył strasznie, mamy mnóstwo kontuzji, mikrourazów, gramy no praktycznie ludźmi, yy, można powiedzieć, takim troszeczkę rezerwowymi.
Poziom na pewno będzie wyższy w czwartej lidze niż w okręgówce, ale myślę, że mamy taki zespół, że jak dojdzie jeszcze kilku zawodników, którzy wzmocnią każdą formację, to damy sobie radę i myślę, że spokojnie się utrzymamy w tej czwartej lidze.
Piłkarzom, działaczom i kibicom gratulujemy wspaniałego osiągnięcia i życzymy powodzenia w czwartej lidze. Pod nazwą Sportowe Miasteczko odbył się Gminny Dzień Dziecka w Zbąszynku. trzydziestego pierwszego maja na płycie treningowej obiektów sportowych powstało Miasteczko Sportu, a w nim gry komputerowe, zabawy z animatorami, rzuty do kosza, strzały do bramki celnościowej i wiele innych zabaw i gier sprawnościowych. Miasteczko było otwarte przez siedem godzin i dla każdego za darmo, za co największe podziękowania należą się burmistrzowi Zbąszynka Wiesławowi Czyczerskiemu. Ogromna liczba dzieci, która skorzystała z przygotowanych atrakcji, pokazała, że taka impreza powinna wpisać się na stałe w kalendarz gminnych wydarzeń.
Aż dwie drużyny wystawił U K S Junior Zbąszynek w tegorocznym turnieju Tymbark Cup z podwórka na stadion. Niestety, obie drużyny odpadły w zawodach powiatowych i nie zagrają w finale wojewódzkim. Jedna z nich awansowała nawet do finału turnieju, ale niestety przegrała po serii rzutów karnych z Międzylesiem. W turnieju wystartowało łącznie dziewięć drużyn. Przypomnijmy, że już dwudziestego drugiego czerwca w Zbąszynku odbędzie się jedenasty Międzynarodowy Turniej Piłki Nożnej imienia Andrzeja Łeszyka. To wszystko w tym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
T V Sport Info Zbąszynek. Ośrodek Sportu i Rekreacji. w w w kropka osir kropka zbaszynek kropka p l.